Cześć moi drodzy, jak widzicie, dzisiaj sobie będziemy rozbijać boksa z Hoops serii 2012-13. NBA wraca na mój kanał po krótkiej przerwie. Dopiero co otwierałem Jumbo boxy z serii 13-14. Ta seria już u mnie się pojawiła, z tym, że <clears throat> sorki, z tym, że otwierałem sobie rackpacki, jeszcze boksa nie otwierałem, więc postanowiłem po pierwsze dlatego sobie go zakupić, bo chciałem zobaczyć, jak wygląda zawartość. Po drugie, bardzo fajne inserty w dużej ilości znajdują się w takich boksach, także też ze względu na to zakupiłem sobie tego boksa. Po trzecie, oczywiście autografy. Autografy występują dwa na takiego boksa, paczek jest 36. No i będziemy sobie po raz kolejny otwierać boksa razem. Jeżeli chodzi o edycję Jumbo, fajnie, fajnie wyszło, niektórzy z Was się skusili. I wiem na przykład od jednego koleżki, który zakupił dwa boksy, że trafił koszulkę Kyriego Irvinga, więc naprawdę się mu poszczęściło, bo mógł dostać jakiegoś pionka z najwyższej półki, dostał fragment koszulki meczowej. Całkiem przy okazji chciałem Wam jeszcze pokazać, bo boksa oczywiście sobie zakupiłem u Bobstera. Jakie fajne gratisiki dostałem od Bobstera. Większość z tych kart to są gratisy. Parę, no może 5-6 kart miałem, a teraz już jest ich tu prawie 20. To jest jeszcze edycja 13-14. Mamy Nerlensa Noela i Peytona Siva, to są karty rookie. No a tutaj jeżeli chodzi o Selecta 14-15 z tej setki takich podstawowych bazówek, bo bazówki mają trzy, że tak powiem, poziomy w edycji 14-15. Jeżeli dobrze pamiętam, mamy Victora Oladipo, Derona Williamsa pamiętam, że miałem, ale nowy nabytek to Al Jefferson. Hornets bardzo oglądam ze względu na Lina, także z każdej karty Hornets się cieszę. Mamy Jrue Holiday'a z Pelicans, Michael Kidd Gilchrist niestety jest bardzo kontuzjowany. <laughs> Mówię bardzo, ponieważ, o, wybaczcie, ponieważ miał kontuzję barku, zreperowali mu ten bark, wrócił na 7 spotkań i znowu nabawił się kontuzji i cały rok znowu będzie się leczył, a szkoda, bo naprawdę świetny zawodnik. Mamy Tyreka Evansa znowu z Pelicans, Jeremy Lina już miałem. Rudy Gay, no jak niektórzy widzą z Was nazwisko Gay, to już się śmieją, a że jeszcze ma na imię Rudy, u nas Rudy, no to Rudy Gay. Całkiem dobry zawodnik przy okazji Sacramento Kings. Markieff Morris, nowy nabytek Wizards. Wizards też oczywiście śledzę ze względu na Gortata, także tego pana bardzo często oglądam. Muszę przyznać, że dobrą wymianę zrobili. Tutaj mamy Bena McLemora, tego pana chyba miałem. Trevor Ariza z Houston Rockets też chyba go miałem. Darren Collison, Jeff Teague, fajny gracz z Atlanty Hawks, Bruno Caboclo i na sam koniec rookie TJ Warren. Widzimy, że różni się troszkę ta karta od edycji poprzedniej. Fajne, fajne, dzięki Bobster za naprawdę super gratisy.
Każde karty darmowe to jest bardzo miła sprawa, ale Select, jak sami widzieliście przy okazji edycji piłkarskiej, to jest naprawdę fantastyczna sprawa. Dobra, gadam sobie, gadam, a tu trzeba przecież coś otworzyć. Otworzę sobie dwie paczuszki, zobaczymy, co mi wpadnie, a całą resztę wystawiam na Allegro. Link będziecie mieli pod filmikiem, także jeżeli ktoś byłby chętny, to na pewno te paczki będą dużo tańsze niż Jumbo. Jak wygląda sytuacja? W paczkach jest 8 kart, można trafić fantastyczne inserty, można trafić karty typu paralel. O tak. To pierwsze otworzenie, kiedy się widzi całego boksa, plus oczywiście mamy tutaj paczuszkę kart Kobiego, fantastycznie, 5 kart. Tą paczuszkę zostawię sobie może na kiedyś indziej. Też taką serię chcę sobie zebrać, łatwo nie będzie. No to nie będę kombinował, tylko wezmę tą paczkę, która wypadła, plus tą paczkę, która siedzi tu, a cała reszta ląduje na razie w półce. To może zrobimy sobie z tego tło, zostawimy sobie boksa tutaj. Fantastycznie, pierwszy raz sobie otworzę te paczuszki. Lecimy. 8 kart z jednej, 8 z drugiej. Jeżeli chodzi o bazówki, to prawie wszystko już mam. Brakuje mi chyba tylko karty mistrzowskiej 301 bazówki. No i oczywiście mnóstwo, mnóstwo insertów, już nie wspominając o autografach. Zobaczmy, czy tutaj będziemy mieli insert. Mamy insert. No, chodź no tutaj. Dobra. Ciach. Lecimy z bazówkami. Mamy tak, Andrea Bargnaniego, JJ Redicka, Wesleya Matthewsa, Steve'a Nasha, Erika Bledsoe, tu jest Ersan... <coughs> Sorki. Ersan Ilyasova, Gregg Popovich, super trener i Draft Night. Czyli mamy serię Perry Jones trzeci. Mamy serię kart z Rookies. Kto gdzie poszedł. Draft 12, czyli z roku 2012 i to jest karta numer 17, to jest nasz insert. Jeżeli chodzi o rocznik rookie, to naprawdę jest on udany, także jeżeli się trafi tutaj kartę rookie jednego z najfajniejszych, z najlepszych graczy, to może być sporo, sporo warta. Zobaczymy, czy tutaj też będziemy mieli insert, czy może tym razem trafi się pusty przebieg. Nie, też mamy insercik. Fantastycznie. Damy sobie tak. I Evan Fournier, albo Fournier, jak to woli, bo on ma nazwisko pochodzenia francuskiego. Tristan Thompson, Robin Lopez, Serge Ibaka, Tayshaun Prince, Ray Allen, Kevin Durant. Fantastycznie by było trafić na takiej bazówce jego autograf.
I mamy kartę Rookie Impact i jest to Tobias Harris z Bucks. On później się przeniósł do Orlando, a obecnie ktoś go znowu z Orlando zgarnął, nie pamiętam kto, ale ten koleżka potrafi grać, także dobry biznes zrobili. Mamy Rookie Impact 26 Tobias Harris. Dobra, dwa inserty mi się trafiły, ja jestem bardzo zadowolony. Autografy są do wzięcia, jest w sumie 34 paczki. No, tak jak mówiłem, będą na pewno dużo tańsze za cenę jednego jumbo box, za cenę jednej jumbo paczki, tfu, tfu. Prawdopodobnie będzie można kupić sobie około 4 paczuszek takich, także kto jest chętny, zapraszam, link będziecie mieli w opisie. Natomiast to nie koniec NBA, bo kupiłem sobie coś jeszcze, ale o tym pogadamy następnym razem. Mamy też do otworzenia fantastyczną paczuszkę Kobe Antologię. 5 kart do wyciągnięcia, tutaj też są różnego rodzaju koszulki, można trafić autografy, patche, także też fajna sprawa. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie proszę kciuka w górę, mnie to pomaga i bardzo zawsze cieszy. Życzę Wam miłego dnia, no i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!